What the... What the fuck? What the fuck? What the... What the fuck? Co tu się dzieje w tej grze? Makaron.
Ej.
A! Jezus Maria, jak ja się przestraszyłem. The fuck you mean by that? Ała! Widzę. Kurde no, zostaw mnie, już mam kukiełkę.
I tutaj jedna.
Czego? No przestań mnie dźgać, ty Żydzie! Dobra, jebać tego kurwa Puppet Mastera, frajera jebane.
Bomb City. Wait, A. A one. One water. Nice.
Dej. Dostał? Dawaj, pikuj, pikuj, pikuj. Yeah! <laughs> Zadziałało, makaron. <laughs>
Bomby.
Oj, oj, oj! Dead.
Mid one.
Mid is dead. Ja tu go straszę. Zginął, zginął. Mam last bullet.
Very nice.
Góra.
O, zjebałem. Oj, oj, oj! Bomb on me.
It's one A.
Do spania! <laughs> Dobra dziewczynko, nie śmiej się, bo cię z...
Co ty?
<laughs>
O, mam nadzieję, jeszcze zostanę na A.
Bomb on me, bomb on me. <laughs> Magiczne sztuczki z maga. Lifeline dead.
A ten malowa.
Użył kewa.
U mnie. Powalony. Powalony. Squad wipe. Kill leaderem jest. Co to? Pomóż mi. Zabity.
Nie ma?
To jest jeszcze jeden. Nie, mamo.
Nie szkodzi.
Powalony. Brawo!
Jeden dead.
Dobry wjazd to był, na pełnej.
Nie mają shielda.
Powalony. Składu dwóch powalonych już. Squad wipe. Ale jeszcze strzela ktoś się z tobą.
No tak, um... O Boże.
Oj. <laughs> Dawaj, dawaj, wierzę.
W ogóle grałem Adepta Plagą. Grałem Adepta Plagą z, z pięcioma enemy.
Nie, dobra, nie, ty to klipuj po prostu, bo to jest moment.
Ha! Utepnęło go. Fuck.
Dobra.
O kurwa. Jak my to chcemy przeżyć? What the fuck? Nie, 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 kolego. Kalma. Przecież widzę go. Zaciął się. Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Sprawa
Damian, zobacz, jaki mam y, fajny akacz.
Było go zastrzelić chyba.
Yes.
Damian, chcesz akacza? Ci dropnę, proszę.
No to dropnij mi, dziękuję.
Damianku.
<laughs> Ale fajny bez hit. O, jesteś. Dobra, chodźmy.
Już znalazłem. Może coś lekkiego, Assurance dwa.
Może coś lekkiego, To Experimentation.
To Experimentation Eclipse.
Do... <laughs> Dobra.
Nie rozumiem w tych czasach.
<laughs> Tu jest mina.
To słabo, bo jest brakiem. Razem trzeba.
Dobra.
O kurczę.
Czy ty też to widziałeś?